Witam Was bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś z Was kiedykolwiek zastanawiał się nad tym, co stanie się z jego silnikiem, jeżeli będzie ten silnik zalany nieprawidłowym olejem, to myślę, że po obejrzeniu tego filmu wszystko będzie już dla Was jasne i oczywiste. Ja przeprowadziłem eksperyment polegający na tym, że ten silnik, chińska podróbka silnika Hondy GX160 współpracującego z pompą, przepracował 48 godzin na oleju, który kompletnie nie nadaje się do tego silnika. Producent wymaga, żeby silnik pracował na oleju 10W-30 w klasie jakości SG. Ja wykorzystałem olej mineralny o lepkości 20W-40 w klasie jakości SD. Zanim silnik przepracował 48 godzin na niewłaściwym oleju, silnik został dotarty. Zanim jednak został dotarty, został w nim wymieniony wałek rozrządu z plastikowego na metalowy, tak żeby jak najbardziej odzwierciedlić właściwą budowę i właściwe warunki pracy silnika w tym eksperymencie. Docieranie polegało na tym, że silnik na prawidłowym oleju w klasie lepkości gorącego silnika, lepkości letniej SAE 30 i klasie jakości SG silnik przepracował 3 godziny. Pierwszą godzinę przepracował na biegu jałowym, drugą godzinę na połowie obciążenia, trzecią godzinę 40 minut przepracował na 3/4 obciążenia i później ostatnie 20 minut jako dopełnienie do 3 godzin silnik przepracował z pełną mocą. Po tych 3 godzinach olej został z silnika wylany, wnętrze silnika zostało przepłukane i został zalany olej, na którym był prowadzony eksperyment. To, co zostało spuszczone z silnika, ten olej, który służył do docierania, po spuszczeniu mnie zaskoczył. W całej objętości tego oleju pływały małe drobiny metalu równomiernie unoszące się w jego objętości. Można sobie w tym momencie odpowiedzieć na pytanie, co pływa w oleju silnikowym w fabrycznie nowym samochodzie po przejechaniu 2-3 tysięcy kilometrów. Więcej na ten temat opowiada Michał z kanału Miłośnicy 4 kółek, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. Link do jego filmu na temat oleju po okresie docierania macie tutaj pod spodem. Ten silnik współpracuje z pompą wody. Pompa wody przez cały okres i docierania, i prawidłowego eksperymentu zasysała wodę i tłoczyła ją na odległość 40 metrów przez wąż strażacki średnicy 52 mm.
Odległość dwóch odcinków po 20 metrów. Ten odcinek wężowy został zakończony prądownicą, tak aby wytworzyć tu odpowiednie ciśnienie, żeby silnik po prostu pracował z pełną mocą, żeby był maksymalnie obciążony przez pompę. Jeżeli przyjrzymy się oznaczeniom na każdej bańce oleju, widzimy tam, że mamy podaną lepkość i klasę jakości. Zajmijmy się tą lepkością. Mamy różne oznaczenia. W tym przypadku jest 20W-40. Wy do swoich silników wlejecie olej o lepkości 5W30, 10W40, 10W60. Ale jeżeli popatrzeć na to oznaczenie z punktu widzenia fizyki, to tam nie ma żadnej jednostki, tam nie ma żadnego odniesienia do tych parametrów, które używane są w świecie fizyki. Tam nie ma ani centymetrów, ani stopni Celsjusza, ani masy, ale jest po prostu pewna norma, która dokładnie opisuje, co oznacza to oznaczenia 20W40. Norma SAE J300 dokładnie opisuje zależność lepkości od temperatury i na tej podstawie przypisywana jest odpowiednia lepkość za pomocą symbolu. Przyjrzyjmy się, jak to wygląda w tej normie i wszystko będzie jasne.
Norma SAE J300 opisuje zależność lepkości oleju od temperatury. Aby olej mógł być zaliczony do jednej z sześciu klas lepkości zimowych, musi spełniać kryteria w zakresie lepkości strukturalnej, pompowalności i lepkości kinematycznej. Dla klasy lepkości zimowej 20W maksymalna lepkość strukturalna to 9500 mPa przy temperaturze minus 15 stopni Celsjusza. Dla klasy lepkości 20W minimalna temperatura, przy jakiej olej musi posiadać zdolność płynięcia, to minus 20 stopni Celsjusza przy 60 tysiącach mPa. Wartość temperatury pompowalności mierzona jest w kroku co 3 stopnie Celsjusza, więc już przy minus 23 stopniach Celsjusza wartość pompowalności przekracza 60 tysięcy mPa, a więc olej nie jest w stanie przedostać się do górnych partii silnika i skutecznie smarować wałek rozrządu, czy choćby turbosprężarkę. Lepkość kinematyczna wyrażana w milimetrach kwadrat na sekundę, czyli inaczej centostoksach, przy temperaturze 100 stopni Celsjusza dla klasy zimowej 20W wynosi 5,6 centostoksa. Jest to zdecydowanie za niska wartość i przyjmuje się, że niezbędne minimum to 6 centostoksów. Ciekawostka, 1 centostoks posiada woda w temperaturze 4 stopni Celsjusza.
Jeśli chodzi o lepkości letnie oleju, czyli lepkości oleju dla temperatury roboczej silnika, to norma SAE J300 wyróżnia 8 klas lepkości. Aby olej był zaliczony do danej klasy, jego lepkość kinematyczna przy temperaturze 100 stopni musi zawierać się w pewnych przedziałach. I tak dla klasy SAE 40 lepkość musi mieścić się w granicach między 12,5 do 16,3 centostoksa. Na klasę lepkości gorącego silnika ma także wpływ badanie HTHS, określające lepkość kinematyczną dla temperatury 150 stopni Celsjusza. Jest to badanie, w którym olej poddawany jest procesowi symulacji w warunkach podobnych do tych, jakie panują w precyzyjnej parze trącej tłok-pierścień-cylinder. Olej jest tam poddawany bardzo dużym siłom ścinającym i temperaturze. Musi spełniać zadanie doskonałego chłodziwa, a także posiadać dosyć dużą odporność na utlenianie, co zapobiega zapiekaniu się pierścieni tłokowych.
Kwestie związane z lepkością oleju mamy już omówione. Kolejnym parametrem charakteryzującym olej jest jego klasa jakości. Składa się ona z oznaczenia dwuliterowego. Pierwsza litera oznacza, jakie jest przeznaczenie oleju. Czy olej ma zastosowanie w silniku zasilanym benzyną, czy dieslem. Jeżeli mamy literę S, wtedy jest to olej przeznaczony do silników benzynowych, jeżeli C, to jest to olej przeznaczony do silników diesla. Każda kolejna litera po literce S lub po literce C, im dalej w alfabet, im dalsza litera alfabetu, tym świadczy to o tym, że olej posiada wyższą klasę jakości. Najwyższa klasa jakości na chwilę obecną to jest klasa SN+ dla silników benzynowych. Dla selektora klasa jakości to SD, czyli bardzo niska klasa jakości, niestosowana już we współczesnych silnikach. Ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale dlaczego tak w ogóle jest, że w dzisiejszych czasach te oleje posiadają tak wysoką klasę jakości? Przecież w dawnych, jeszcze 30-40 lat temu samochody były zalewane olejami właśnie typu selektor i wszystko działało. No tak, tylko trzeba wziąć pod uwagę, że dzisiejsze silniki mają o wiele większy pojemnościowy stosunek współczynnik mocy. W dawnych czasach z litra uzyskiwano moce naprawdę niskie. Dla malucha pojemnościowy współczynnik mocy to tylko 37 koni mechanicznych. Dla dużego Fiata, dla Fiata 125, ten współczynnik pojemnościowy mocy to tylko 50 koni mechanicznych z litra. W dzisiejszych czasach w erze downsizingu bez najmniejszego problemu jesteśmy w stanie osiągnąć 100 koni mechanicznych z 1 litra pojemności silnika.
Jeżeli chodzi o klasę oleju, o jego klasę jakości, co na to ma wpływ? Przede wszystkim baza olejowa. Baza olejowa może być mineralna lub syntetyczna lub półsyntetyczna. Przy czym udział bazy syntetycznej w mineralnej nie przekracza 30%. To nie jest tak, że mówimy olej półsyntetyczny i jest tam 50% bazy mineralnej i 50% bazy syntetycznej, tylko jest to maksymalnie 30% bazy syntetycznej, reszta 70% to baza mineralna. Więc mamy trzy podstawowe bazy: mineralna, półsyntetyczna i syntetyczna. Sama baza nie za wiele zdziała w silniku, jeżeli chodzi o smarowanie i ochronę jego wnętrza i elementów tam się znajdujących. Bazy olejowe muszą być wzbogacone o pewne dodatki. I tych dodatków może być maksymalnie 35% w całej bazie oleju. Maksymalnie 35%. Czym te dodatki są bardziej wymyślne, czym one są bardziej złożone, tym klasa jakości oleju rośnie. Te dodatki to przede wszystkim modyfikatory lepkości, inhibitory korozji, dyspergatory, detergenty, inhibitory korozji, modyfikatory tarcia, substancje, które zabezpieczają ten olej przed pienieniem, które podnoszą jego odporność na utlenianie w wysokich temperaturach, które zabezpieczają silnik przed jego zatarciem się w momencie zimnego startu, czyli tak zwane inhibitory lepkości, zwiększające adhezję, przywieranie oleju do współpracujących ze sobą elementów. Te wszystkie dodatki umieszczone, rozpuszczone w bazie olejowej tworzą ostatecznie produkt, który zalewamy do naszego silnika. Bazy olejowe, czyli to takie określenie, czy mamy olej syntetyczny czy mineralny, to tylko i wyłącznie baza olejowa wpływa na to, z jakim olejem mamy do czynienia. Często utarło się takie stwierdzenie, że na przykład olej 15W-40 jest olejem mineralnym. No nie jest tak do końca, bo oleje o lepkości 15W-40 mogą być również olejami syntetycznymi i znajdują zastosowanie w ciężarówkach. Na przykład olej 10W-30. Zagadka, to jest olej mineralny czy syntetyczny? Może być to zarówno olej mineralny, jak i również syntetyczny. Olej 10W-30 został zalewany do silnika Fiata 126P.
30-40 lat temu. Wtedy jeszcze nikt nie myślał o tym, że normalnie w samochodach użytkowych będą spotykane oleje oparte na technologii syntetycznej. W związku z tym nie lepkość wpływa na to, czy olej jest syntetyczny czy mineralny. Za to odpowiedzialna jest tylko i wyłącznie baza oleju. Tyle, jeżeli chodzi o teorię. Silnik został już rozebrany. Jeżeli chodzi o jego czystość, jestem naprawdę bardzo zaskoczony, bo pomimo tego, że olej był bardzo brudny i wręcz czarny, to wnętrze silnika jest czyste. Naprawdę jestem zaskoczony. Zacznijmy od dołu silnika. Jeżeli chodzi o wał korbowy i panewki, w tym przypadku panewek nie ma, tylko występuje tutaj akurat jednolity olew korbowodu, odlew korbowodu, który stanowi jednocześnie panewkę, to tu widzimy drobne ryski, które powstały właśnie w procesie docierania, kiedy w oleju było bardzo dużo opiłków. Te wybłyszczenia to już jest miejsce zdrowienia, gdzie panewki pracowały na czystym oleju i powoli podczas pracy te rysy zostały eliminowane i powstało właśnie to charakterystyczne wybłyszczenie. Także zarówno panewki, jak i wał korbowy są w stanie naprawdę dobrym. Jeżeli chodzi o część prowadzącą tłoka, tutaj nie mamy żadnych rys. Są delikatne, ale kompletnie się nie łapią pod paznokciem, także możemy pominąć tu jakiekolwiek zużycie. Tak samo jeżeli chodzi o pierścienie, na swojej powierzchni nie mają żadnych rys. Pierścienie przesuwają się luźno. Sądziłem, że będą zapieczone, ale tutaj one poruszają się bardzo luźno i z nimi wszystko jest ok. Jeżeli chodzi o wałek rozrządu, jak i również popychacze, to na wałku rozrządu nie ma żadnych rys. Na popychaczach widzimy delikatne miejsca, takie, to nawet nie są rysy. Widać miejsca współpracy, ale one również nie wykazują żadnych jakichś głębszych rys, rowków, w ogóle kompletnie nie łapią się pod paznokciem. Jeżeli chodzi o głowicę, to byłem przekonany, że olej o tak niskiej jakości sprawi, że tutaj będzie pełno nagaru, będzie pełno choćby na przykład żywic, które będą się wytrącać pod wpływem wysokiej temperatury z racji tego, że jest tu słaby spływ oleju, że długo zalegający tutaj olej spowoduje wytworzenie się tu po prostu jakichś osadów. Myliłem się, wszystko jest czyste, błyszczące i jest w porządku. Natomiast jeżeli chodzi o denko tłoka, jak i również wewnętrzną część głowicy, no to tu już tak wesoło nie jest. Widać grubą warstwę czarnego, twardego nagaru, który powstał z racji tego, że olej o bardzo niskiej klasie jakości posiada niską temperaturę odparowania. W związku z tym duża ilość oleju odparowywała, trafiała przez odmę do układu dolotowego i spalony olej powodował wytworzenie się grubego nagaru. Szczególnie to widzimy na zaworze dolotowym, którego grzybek pokryty jest grubą warstwą twardej takiej zgorzeliny. I jeżeli ten silnik dalej by pracował na tym oleju, ten nagar zwiększałby swoją objętość. W konsekwencji doszłoby do tego, że on uderzyłby o denko tłoka, ten nagar by się rozsypał i opiłki albo by podparły i skrzywiły zawór, lub wpadłyby pomiędzy tłok, pierścień, cylinder, tą precyzyjną parę trącą, powodując uszkodzenie. Także producent, zalecając olej o jakości SG, doskonale zdawał sobie sprawę z zagrożeń, jakie będą płynęły z tego powodu, z niezastosowanego oleju o odpowiedniej jakości. Także jeżeli Wy chcecie dbać o swój silnik, lejcie olej taki jak zaleca producent, czyli o odpowiedniej lepkości, odpowiedniej klasie jakości, z odpowiednimi aprobatami, jak i lub jeśli macie przewidziany długi interwał wymiany oleju, to jest na przykład 30 tysięcy kilometrów, skracajcie go o połowę. Ale musicie pamiętać, że nawet najlepszy olej nie zapewni Waszemu silnikowi długowieczności, jeśli nie będziecie przestrzegać jednej bardzo ważnej zasady, a mianowicie obciążamy silnik maksymalnie dopiero wtedy, gdy osiągnie on swoją temperaturę roboczą, czyli około 90 stopni Celsjusza. Mocne wciskanie pedału gazu na zimnym silniku powoduje, że w kadłubie silnika, jak i w głowicy występują silne naprężenia na skutek różnicy temperatur. I tak na przykład tuleje cylindrowe zamiast być okrągłe, przybierają kształt elipsy, mocno ściskając pierścienie tłokowe. Głowica pod wpływem silnego chwilowego nagrzania rozszerza się bardziej, co powoduje naprężenia pomiędzy blokiem a głowicą, co może w znaczny sposób przyczynić się do uszkodzenia uszczelki pod głowicą. Więc pamiętajcie, mocne wciskanie gazu dopiero po nagrzaniu silnika. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Szerokiej drogi!